Siemaneczko, ludziska.
Tak jak ja z tobą rębacz grałem, pamiętasz?
Pod wyciąg z połowy mapy do prawie Nexusa.
Tak, kolej zadowolony, ucieka, nagle wód, łapa, jeszcze ty go wciągasz.
Nie ma uciekania.
Ja jestem Sulvay, jest ze mną a, Hurricane i...
Bo gdzie kurwa biegniesz?
Hurricane i Kukumbach. Ja gram z Kernerem, Kukumbach gra z X-em i Hurricane gra Blitzcrankiem.
Już drugi raz mnie dzisiaj widzą. Najpierw do Windowsa, teraz do Summoner's Rifta.
Już?
Oni są na T S-ie, więc jak ja coś będę mówił...
A obudzili mnie wiertarką, którą od trzech godzin wiercą. Już się wkurwiam.
Nie obudził telefon do, do pracy. Tylko że ja już byłem uszykowany na dzisiaj, a oni mi powiedzieli, że w piątek.
Wcale zanuliłem.
Spoko, spoko. Jak oni będą coś mówić, to tak jak w poprzednim odcinku, że o,
X O P.
Oluś coś... Oluś coś podobno ogarnął. Tam, tam u siebie, ale to chyba tych dla znajomych. Dla trzech osób chyba.
O, niedaleko. I jest real. O, ogarnęło, dobrze.
umiesz tak fajnie spulować?
Ale taki pull czy taki hard pull?
Nie, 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 że będziesz biegał stąd dotąd. Bo z Karnerem na początku jest trudno, jeszcze zły czar wziąłem. Ale dobra, jak, jak spulujesz normalnie, to jest okej. Dobra, dzięki.
Ziggs.
Mm-hmm. Będę się mało trochę odzywał, ale mi się nie chce. Boże, oni junglera nie mają, pozdro.
No.
Masakra będzie miał ten Nasus.
To lepiej dla nas, bo będzie żonkował. Mamy przewagę.
No. No, dokładnie.
Top ma przejebane trochę.
No, bo jeszcze z Jace'em i ten Lee Sin i
J S O P gówno.
Mm.
Mam go, to wiem.
Dobra, fokusujcie Ezreala. Wyłapiesz go?
Dwie sekundy cooldownu mam. O kurwa.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie musiałeś podejść nawet.
Nie ma to jak support.
Teraz by mi się łapka przydała.
No. <laughs> No i tak, dobrze. Przynajmniej wam, was zmotywowałem, żeby go zabić. <laughs> Dobra, zobaczymy, czy się nagrywa wszystko. Elegancko.
Ja kupiłem warda, oni nie mają dżungli, zajebiście.
Będziesz sobie śniadanie poszedł, pójdziesz sobie śniadanie zrobić po tej grze?
No chyba tak.
Okej. Dobra, ja ci z X-a teraz ten zganguję.
A ty nie idziesz spać dzisiaj?
Ja, zależy, ja ci mówię, jak wy będziecie grali, to mi się nie chce iść spać. Nie wiem, pójdę tak może za dwie godziny, jak będzie trzecia, czwarta, coś takiego.
To gdzie ty żyjesz?
W Ameryce.
Amerykanie, co? Proszę.
Amerykaniec! <laughs>
Gdzie poszedł ten z X-u?
No nie wiem.
Pierdolił. No nawet nie doraz, bo mam warda i nie widzę.
No.
O, jest tam na midzie.
Ta.
Ja stoi.
Kurde, na topkę się trochę boję tam iść. Szczerze powiedziawszy.
Pierdolisz.
Jajce.
Jajce i Lesin. Patrz, da.
Po ty Magduj.
No i ładny gang.
Brawo. I dawaj jeszcze Lesena.
Oj, mana.
Aj no mana. I chuje. On nie mana.
<laughs> O Boże, ale troll.
Tak samo grałem ostatnio z jakąś Sejuani. Pisała I France a Pro Tank zero osiem.
<laughs> zero osiem. Dobra, teraz się skoczy na mida.
Oni puszują na bocie, także jak będziesz szedł z mida, to...
Okej. No problem.
Dobre ulti na full H P.
On użył na ciebie ulti, czy kto?
Kurwa, pisałem i dostałem dzidę.
On na ciebie ulti użył?
Tak. Na full H P.
No to ogień.
Ale chuj.
To, to koks. Jeszcze nie trafił.
Jeszcze jak stałem centymetr od niego.
O, trafił?
Nie.
Gdzie on polas?
No bo tak puszują nas.
O.
No dawaj go. On many nie ma. Nie złapię go.
Dawaj na dół.
No idę, idę. Nidalkę.
Proszę, oni puszują cały czas, debile.
Jak wyłapiesz ich, to będzie gitara.
Wyłapię. O kurwa. Albo ja wyłapię na ryj zaraz. Dobra, wciągam. O kurwa, flash.
Nie no, potrzebuję szósty, to będzie już taki pro elo gang. Chcesz blue?
O elegant.
Z X.
User entered your channel.
Oj, nie trafiłeś.
No blisko.
No. Siemano, radykalny.
Siema.
Siema Wojtuś. I grałeś w Amnezję?
Grałem, chwilę grałem wczoraj. Co tak wcześnie na kompie?
I jak?
Co?
I jak?
Nudne, że jak ja pierdolę, ale chyba radę.
Ej, to ściągnij sobie grę Slender.
A co to?
W grze polega na tym, żeby znaleźć osiem kartek. I chodzisz po lesie, który ma... Ka ka Chodź ze mną, Zix. I cho cho chodzisz po lesie, który jest, jest kółko, nie? I to jest las. I w tym lesie masz różne budynki i tak dalej, nie? I musisz znaleźć osiem kartek. A za tą chodzi taki, taki koleś. To jest horror gra. I za tą chodzi taki koleś. I wiesz, i na przykład idziesz sobie, idziesz przez las, jest cichutko, cichutko, odwracasz się, a tu jego ryj, nie? Tak wiesz, przed tobą. Fajna gierka.
Taki screaming bardziej.
Co?
To taki screaming bardziej, że na takie pojedyncze sytuacje, nie?
Dziękuję.
Co? Spoko, spoko. Chodźcie tą nidalkę. A ty jesteś tu sam.
No bo cofnęła teraz.
Okej. Ci mówię, ja, ja oglądałem takiego kolesia, co gro, w nią grał, to on tak sobie idzie, idzie, jak on, z- jak on się, wiesz, ja normalnie oglądałem to, aż podskoczyłem, z, ty wiesz, zacząłem się drzeć.
Kurwa.
Zacząłem się normalnie drzeć, z, wiesz, bo się przestraszyłem tak w ciul. Fajna gierka. Żeby się, jak się, nie wiem, jak chcesz sobie pograć w taki koszmar, to fajna gierka.
Ale jak się nazywa?
A przy Amnezji też można się osrać.
Blender?
W czym? Można.
Jak się nazywa giera?
S, a, sla, sle, Slender chyba. Czekaj.
Stary.
Chyba tak. Ja ci zaraz... Ja ci zaraz podam linka do takiego e, kolesia. On w nią grał. Ale...
Osio?
Proszę.
O.
No mów, mów, mów.
No gadaj, gadaj.
Mówię, co tam się stało?
Przestań w ogóle, nie chcę gadać nawet.
Ech. Potem mi powiesz, no mów dalej, ja sobie.
O.
Ale dużo waży ta giera?
O nie, chyba nie. Ja jej nie ściągałem, ja ją tylko oglądałem, ale... Chyba nie, no bo w tej grze tylko chodzi o to, żeby kartki znaleźć, więc wiesz, chyba nie. Chodź tutaj Nasus, bo cię zjem.
O kurwa, nie trafiłem, ja jebie.
S S top, uważaj.
Jeszcze się na kompie jesteście. Ja to w ogóle bym teraz spał, jeszcze tylko obudzili mnie, że niby nad jezioro mamy jechać.
No a
O, w dupę.
A taka laska.
mnie obudzili, bo do pracy miałem iść.
Gdzie do pracy?
No na ogórki, a nagle dzwon, ona do mnie dzwoni, ale to w piątek dopiero.
Aha.
Zajebiści.
<laughs> Ja miałem iść nad jeziorem, a laska faktura poleciała i chuj.
Ale się mu po... Ale się mu pokazałem z low H P, nie? O, wy tam na dole widzę, że ładnie double kill. Easy fragi.
Nie trafiłem kurwa z ulti.
Dobra. Hmm. Kurde, muszę wyfarmić ten szósty, no. To już będzie w ogóle gankowaty.
Nie ma tego, mida, nie?
Okej. O, zwardowane.
I taki dzieciak, taki Ezreal, kurwa, sobie kupi Pulsefire'a, a nie umie grać.
Można kupić skilla, ale nie, skina, ale nie skilla.
No dokładnie.
A wy dopiero zaczęliście to, nie?
Ta, niedawno. jedenasta minuta.
To już gramy trzeci mecz.
No kto gra trzeci, ten gra trzeci.
Wow. Takie zmarnować ulti lulz. <laughs>
To jest bot, nie ma Ezreala.
On w ogóle na F K jest, czy nie?
Nie, był przed chwilą tutaj.
E, idzie do ciebie ten.
O, jest, widzisz?
Zix chyba do ciebie idzie, uważaj.
Jedzie.
No tego, do Sernera. Znaczy przynajmniej jeszcze w tą stronę.
Nie, nie, nie.
Ten co odjebał jakiego ulti.
Kurde, jakbyś miał manę, to bym tam zraszował do niego. Ale many nie masz, kurde. Ja też.
No, zero mamy.
Ja też w sumie. Dobra, zaraz ci go, zaraz ci go ten... Z... O, jednak ma tu wardy. Sacipa.
Ja tam sflashuję do tego Ziggsa i go na ulti złapię.
Czekaj, bo warda stawne.
Gdzie jest ten leasing w ogóle?
Dawaj go. Gotowy?
Dawaj.
Czekaj. No i sweet. Chcesz blue?
No, chcę.
To chodź. Tylko że ja mam mało życia, to musisz mi tak pomóc trochę.
Działa.
Okej, yep. Hurricane na bocie i już bot rozwalony.
Kurwa.
A wczoraj? Jak ja byłem Jason, był tym, Tarikiem.
O ja pierdolę, co to było.
Przez pół godziny nasz turet nawet ani razu nie został dotknięty.
Ja miałem trzydzieści pięć asyst.
Ja miałem chyba tam piętnaście?
Tarikiem. Z raz może dam albo dwa. Francis off, net i chuj.
Po nich.
Przegrali ten mecz, no też to widać.
No przecież LOL osiem jeden.
Raping time.
I chuj. <laughs>
<laughs> Tak samo Karthusem. Raping time. W ogóle on wziął Karthusa do dżungli i raping time napisał w Champion Seleccie, a wszyscy O M G, troll, tam zaczęli go cisnąć, a...
A on pocisnął.
No.
No, zajebiście grał. Może Dragona zrobimy. Ej, masz, o kurwa, S S, sorry. Biegniesz?
Cisnę, cisnę, cisnę. Patrz jaki typ! Oh my fucking god! <laughs>
Dawajcie, ja tam wpadam.
Ścisnę.
Jaka typiara ogólnie, uważaj. Wow. To było blisko. Masz łapę jeszcze, czy nie? Czy użyłeś?
A!
Pff.
A.
No to dawaj, ja mam ten, ja mam ulti. Oj.
O kurwa.
Aszka, Aszka, Aszka. Oj, Aszka mogła walnąć przynajmniej tego. Slowa.
Mogę jedno ulti, tylko jak doleci.
Wow. It's skill. Yo. Chodźcie, droga.
Będę na ikonce.
W ogóle S S. Wszystkie linie.
O kurwa, przestałem ult.
Nie będziesz na jej końca. O tutaj, tu, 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 łapcie, łapcie go.
Pobiłeś mnie teraz w tym momencie.
O nie, o nie, ja się tak nie bawię.
Ja mam mało życia, więc spierdalam.
Ja też, ja tak samo. O kurde, będą mnie gonić teraz przez całą mapę, fuck. Nie masz flasha z X? O kurde.
Nie mam. Ale low H P, ja pierdolę.
Jak mnie gonią w czterdziestu pięciu i dwa i dwie dziesiąte.
Ech.
Fuck.
Nasus puszuje górę.
No i dobrze, niech puszuje, niech się, na, niech się nafiduje na razie. Na, na farmie.
dwa zero Nasus.
To jestem naj... Na razie to jestem Blitzcrankiem najbardziej nafidowany ze wszystkich.
B, mida, bi, biją, mida, Jezus biją i mida zabiją.
Nie mam H P, nie obronię.
Mój biedny mid.
Ale nie, najgorsze jest to, że on tam siedzi już siedemnaście minut i dopiero ma taką farmę, nie? Nasusem.
No mało trochę.
Hmm.
No wiesz, bo przeciwko domu też inaczej.
No, tak samo, dokładnie.
No, w sumie tak.
Tak. Teraz porobię Lee Sina.
Kradnąca bomba. Nasusek tam poleciał z nimi.
<laughs> Jaki koment. <laughs> Okej.
A, na ciebie pingał. A, dobra. Już taki pełny nadziei.
No problem, dude.
Idzie Save Z X.
Ta. I moje O P ulti. O fuck. Chodźcie, tutaj jest Lee Sin i ten, i Ziggs.
LOL.
O P.
<laughs> Znowu F F-nął w dwudziestej minucie.
Tak to się robi w Polsce.
Bujacz! Chodź na ich Blue Ziggs.
Ziggs O P jak... Jak nie wiem co, jak Ziggs.
Kie- ale kiedyś był bardziej O P. Teraz go znerfili.
Będzie ciekawe, kiedy Jace'a znerfią.
Kiedy co?
Jace'a znerfią.
No w następnym update'cie pewnie. Albo za, albo nie wiem. Poczekaj, poczekaj, ja ci... Je, za, poczekaj, jeszcze nie bij blue. Czekaj. Dobra, chodź. A nie, idź z, dru- idź z drugiej strony.
Jak zrobicie blue, to chodźcie do mnie, zrobimy backdoora.
Idź z drugiej strony. Ja ci coś pokażę.
Co ty, co ty... A.
On ci będzie pulował.
Oj.
A nie, o kurwa. Idę wam pomóc.
Za późno.
Oj, Ziggs. Ale to od nich Ziggs, to przecież ty go zjesz, lol.
Ale mi zajebał stropa.
Raping time! O lol. Ale aśka.
Ojoj.
Oj, trollet. I nikt nie ma teraz blue buffa.
Ech, ten solo top zajebał dwóch i chuj.
<laughs> Yes.
Nasus.
Jeszcze z full H P prawie.
Pulszujcie inhibitory.
O, koniec.
Dobra, dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, ludziska. Do następnej gry. Na razie.